Cześć! Witam Cię w Free Mind of Child TV. Ja jestem Justi, a dzisiaj zapraszam Cię do programu z książką 7 nawyków szczęśliwego dziecka i z przygodą <gasps> zaspanej Wandzi. Usiądź sobie wygodnie albo połóż się bardzo wygodnie, nastaw swoje uszy i zaczynamy! Gdzie ta Wandzia? Zaspana Wandzia. Pewnego słonecznego dnia, kiedy pani Puchacz prowadziła lekcję o literze Z, Wandzia usnęła jak suseł. Pani Puchacz podeszła do niej i delikatnie pogłaskała ją piórkiem. Wandziu, pobudka, powiedziała. Wandzia otworzyła oczy, zamrugała, próbując sobie przypomnieć, gdzie jest. Czyżbyś się nie wyspała ostatniej nocy? Spytała pani Puchacz. Chyba nie, przyznała Wandzia. Dziś muszę wcześniej się położyć. W drodze do domu Witek powiedział do siostry. O rety, nie mogę uwierzyć, że zasnęłaś na lekcji. Głupio mi było za ciebie. Wiem, odrzekła Wandzia, ale czuję się strasznie znużona. Znużona? Spytał Witek. Zmęczona, wyjaśniła Wandzia. Ostatnio czuję się bardzo zmęczona. Wiem, to dlatego, że do późna czytasz książki pod kołdrą. Mama powinna zabrać ci latarkę. Ale czytanie dodaje smaku życia, rzekła Wandzia. O, tego nie wiedziałem, stwierdził Witek. Myślałem, że to pieprz albo inne przyprawy dodają smaku. Nieważne, przewróciła oczami Wandzia. Pośpieszmy się, bo chcę już się zdrzemnąć w domu. Kiedy wrócili do swojej dziupli, Wandzia położyła się na kanapie i wtedy zobaczyła jakąś książkę. Po prostu musiała do niej zajrzeć. Puk, puk. To była Lilka. Chcesz trochę pokolorować? Spytała. Mam kilka nowych książek z kolorowankami. Nie, dzięki, odparła Wandzia. Jestem wykończona. Może jutro. No dobrze, powiedziała Lilka. Pójdę do Ali. Gdy Lilka odeszła, Wandzia znów sięgnęła po książkę. Puk, puk. Wandzia westchnęła. To był Raptus. Chcesz pojeździć na rowerze? Spytał. Nie, dzięki, odparła Wandzia. Nie mam siły. To straszne, powiedział Raptus. Potrzebujesz witamin.
Potrzebuję drzemki, poprawiła go Wandzia. To się wyśpij, zawołał Raptus. Wrócę jutro i sprawdzę, czy doszłaś do siebie. I Raptus śmignął jak strzała, a Wandzia znów sięgnęła po książkę. Puk, puk. To był Igiełka. Nauczyłem się nowej melodyjki, powiedział. Chodźmy nad rybie jezioro i tam ci ją zagram. Nie mam czasu, odparła Wandzia. Właśnie czytam. Nie możesz ciągle czytać, przekonywał ją Igiełka. Czasami powinnaś posłuchać muzyki i pogapić się na chmury. Może innym razem, powiedziała Wandzia. Zgoda, odrzekł Igiełka. Do zobaczenia. Igiełka sobie poszedł i Wandzia znów sięgnęła po książkę. Jednak zanim się zorientowała, twardo zasnęła. Gdy nadeszła pora kolacji, obudziła ją mama. Bardzo długo spałaś, powiedziała. Dotknęła czoła Wandzi. Dobrze się czujesz? Jestem tylko trochę skonana, odparła Wandzia. Mruknęła mama. Myślę, że za dużo czytasz. Czytanie to świetna rzecz, ale w życiu potrzebna jest równowaga. Powinnaś zrobić coś, przy czym twój umysł by odpoczął. Niby co? Spytała Wandzia. Masz serce, ciało i duszę, wyjaśniła mama. Opowiedz mi więcej, poprosiła Wandzia. Kiedy bawisz się z przyjaciółmi, rozgrzewasz serce, powiedziała mama. A co z ciałem? Ciało ma się dobrze, kiedy ćwiczysz. A dusza? Spytała Wandzia. Karmisz duszę, kiedy zajmujesz się czymś spokojnym, co cię odświeża w środku, wytłumaczyła mama. Powinnaś robić wszystkie te rzeczy, żeby zachować w życiu równowagę. Mruknęła Wandzia. Pomyślę o tym. Następnego dnia Wandzia postanowiła zadzwonić do Lilki. Wciąż chcesz kolorować obrazki? Pewnie, odparła Lilka. Przyjdź do mnie do domu, możemy też zjeść ciastka i wypić mleko w ogródku. Wandzia spędziła u Lilki cały ranek. Gdy nadeszła pora rozstania, Wandzia powiedziała do przyjaciółki. Super się z tobą bawiłam, Lilko. Jesteś moją przyjaciółką i to rozgrzewa mi serce. Później Wandzia wybrała się do Raptusa. Moje ciało potrzebuje ćwiczeń, oznajmiła. Przejedziemy się na rowerach? Jasne, jasne, ucieszył się Raptus. Ruszamy!
Gdy już okrążyli całe 7 dębów, Wandzia podziękowała królikowi. Dzięki, Raptus. Fajnie się pedałowało. Moje ciało ma się lepiej. Czuję, że do mojego życia wraca równowaga. Musimy to kiedyś powtórzyć. Pewnie, powiedział Raptus. Teraz muszę jakoś nakarmić duszę, pomyślała Wandzia. Mam ochotę posłuchać muzyki i pogapić się na chmury. Gdzie się podziewa Igiełka? Wandzia zastała Igiełkę leżącego w hamaku. Chętnie wybiorę się nad jezioro i posłucham twojej nowej melodyjki, zaproponowała jeżozwierzowi. Gdy dotarli nad jezioro, Igiełka zaczął grać na harmonijce. Wandzia leżała na trawie, patrzyła na chmury. Jej myśli zaczęły swobodnie błądzić. Myślała o motylach, o kwiatach. A potem pomyślała, że chyba to czas już wrócić do domu. Dzięki, Igiełko, powiedziała. Twoja muzyka nakarmiła moją duszę, ale teraz muszę już iść. Gdy Wandzia wróciła do domu, jej mama spytała, jak ci minął dzień? Był pełen równowagi, pochwaliła się Wandzia. Zrobiłam coś dla serca, kolorując obrazki z Lilką. Zrobiłam coś dla ciała, bo jeździłam na rowerach z Raptusem. A potem nakarmiłam duszę, słuchając muzyki Igiełki. O wiele lepiej się czuję, ale teraz muszę się odprężyć. W jaki sposób? Spytała mama. Pora, by znów zrobić coś dla umysłu, odparła Wandzia. Poczytam więc książkę. Koniec. A ty? Co dzisiaj zrobiłeś dla swojego serca, ciała i umysłu? A co zrobisz jutro dla swojego serca, ciała i umysłu? Życzę ci fantastycznej podróży i super mega równowagi.